Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam przygotowane zdrapki z rodzinki pensji, czyli mega pensja, ekstra pensja i mała pensja za 2 zł. Jest to miksik za 70 zł łącznie. I mamy tak, 3 mega pensje za 10 zł. Do tego są 3 ekstra pensje takie różowo-koralowe. Są też 3 niebieskie i 5 małych pensji za 2 zł. Także zobaczymy, co tam dzisiaj Lotto dla nas naszykowało. I będziemy sobie drapać, może jakoś tak na przemian. Porozkładam sobie tutaj z boczku i zaczynamy. Malutka pensja za 2 zł. I będziemy szukać tak, 32. No i coś ten drapaczek taki tępy się zrobił. I 28. No nie, chyba będę musiała go zmienić. Pierwsze mamy, cóż my tu mamy? 29. Zaczynamy obok. 19. 18. Pierwszy napis pensja. 23 i 30. Także ta zdrapeczka jest pusta. Bierzemy teraz sobie ekstra pensję niebieską. No i zobaczmy. Szukamy szósteczki. 8, 24 i 9. Mamy co? Mamy 7, <laughs> więc pomiędzy trafiliśmy, ale jest ósemka, jest wygrana. 24, jest druga wygrana. Ósemka, <laughs> trzecia wygrana. Jedyneczka. 28 już nie mamy. 18 też nie. 26. Pierwszy napis i 14, czyli mamy 3 wygrane i sprawdzamy. Tu jest <laughs> 20 zł, tu jest dycha i 20 zł, mamy 50 zł w zdrapce ekstra pensja. No powiem Wam, że w tej zdrapeczce kilka razy już trafiłam taką wygraną, także bardzo mnie to cieszy. Już prawie dzisiejszy wkład jest, a to dopiero początek. Także zobaczymy, co dalej będzie. Różowa ekstra pensja i szukamy 11, 21, 25 i ósemeczki.
Mamy pierwsze 28, 12, szósteczkę, pierwszą pensję, 27. Tu jest 30, 1, 18, 23 i 2. No niestety pusta. Bierzemy teraz mega pensję z numerem 1. Jak drapałam całą paczkę, to trafiłam w tej jedynce 50 zł. Więc zobaczymy, jak tutaj pójdzie. 8, 25, 27, 15 i 21. Mamy pierwsze 33, 35, 13, 28 i 19. Dalej 36, 22, 37, 26, 12. Na razie nic. Piąteczka. 3, 46, 11 i 14. Dalej 42, 47, 6, 23 i 4. No niestety ta jest pusta. Dobra. Kolejna mała pensja. I tu będziemy szukać ósemeczki i 35. Mamy, co my tu mamy? 25 mamy. 7, 6, 13, ale mi stół wali. 34 i napis pensja. Same oboczki. Niebieściutka teraz, też z numerem 1. Zobaczymy. 26, 23, 2 i 13. Mamy pierwsze 22, 15, 19, 4, 28. <clears throat> Pierwszy napis, trójeczka, 11, 26. O, mamy wygraną. I 9, a tu się kryje no 5 zł, ale miło, bo coś tam znowu dorzuciliśmy i na razie ta niebieska ekstra pensja prowadzi. Bierzemy różową. <clears throat> I szukamy ósemeczki, 14, 21 i 27. Mamy 19, 30, 24, pierwszy napis, 25, 16, 17, 6, 23 i 12. Pustaczek. Kolejna dużo. Mega pensje. No i szukamy teraz sobie 25, 2, 18, 27 i 9. Mamy 29, 11, 23, 15, 32, 13, 16, 33, 38, 17, ósemeczka, 4, 3, 6, pierwszy napis, 42, 26, 1, 19 i na koniec 44. No też niestety pusto. Malutka pensja. I szukamy 32 i ósemeczki. Mamy trójkę, pierwszy napis, 30, 16, 6 i 11. Pusto. Ostatnia niebieska, czy też będzie wygrana? Zobaczymy. 14, 19, 23 i 24. 21, 30, 33, 16, 34, 13, 17, 1, 25 i napisik. Także no ta niestety już pusta. Sprawdzamy różową i szukamy 35, 7, 26 i 2. Mamy pierwsze 33, 25, 6, 11. Pierwszy napis. 35 jest wygrana. Ósemeczka, 16, 12 i 27. A nasze 35 to jest zwrocik 5 zł.
No to teraz może małą pensję. I tu szukamy 23 i 14. Mamy pierwsze 22, 35, 1, 16, 11 i 6. No pustak, pustak, pustak. Ostatnia mega pensja. Mamy 14, 37, 45, 43 i 41. Pierwsze jest 16, 31, 2, 46, 26, 17, 13, 23, 25, szóstka, czwóreczka, 40, 19, 39, 29. No i ostatni rządek. Mamy 36, 18, 21, 42 i 49. No niestety też pustaczek. I ostatnia malutka pensja. Będziemy szukać jedyneczki i 19. Mamy trójkę, 17, 26, 14, napis pensja i 24. Pusto. No ale w sumie wynik końcowy nie jest najgorszy, chociaż tylko 3 zdrapeczki wygrały. No ale ekstra pensja ta niebieska 50 zł, druga pensja ekstra 5 zł i trzecia ekstra pensja też 5 zł, także 60 zł na 70 zł wkładu. Także powiem Wam, że dzisiaj naprawdę bardzo fajny wynik. Pensje się spisały, można powiedzieć. Także nie jest najgorzej. Ja jestem zadowolona. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.